Nie mogę doczekać się meczu z Riano.
Hej, widziałem artykuł, w którym was porównywano.
<laughs>
Przewidzieli w nim wysyp bramek. Który z was strzeli więcej? Może Riano, a może drugi strzelec? Shaker!
O, a co piszą o mnie?
Shaker rządzi! Shaker rządzi! Shaker rządzi! Shaker rządzi!
Trenerze, coś nie tak? Bycie pod presją ciąży Shakerowi.
Shaker! Starczy autografów! Jedźmy!
Stary, wskakuj! Czas trenować! Idź i machaj! Idź i machaj!
Riano was pogrąży!
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Give the crown to Super Strikers! Super Strikers!
Supa Strikas.
Strikers!
Zanik instynktu.
Jeszcze raz.
Shaker! W porządku, Joe. Poćwiczmy rożne.
Shaker, jesteś gość!
Uuu, kochany Shaker!
A może chwila przerwy?
Nie teraz. Trenujmy.
Skręcaj ciało do piłki. To pomoże.
A, pan Golare?
<laughs> No spróbuj.
Haha, stary druhu! Chłopcy, to asystent Barki. Najlepszy trener napastników w historii Superligi.
<laughs> Właściwie to nie. Jestem emerytem.
Co? Po moim trupie. Masz nową pracę. Przygotuj Shakera na Riano.
Myśl, myśl. Shaker ma olbrzymi potencjał. Trenując go możesz zostać legendarnym trenerem. Pomyślmy. Klatka, przyjęcie na lewą. Nie, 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 na prawą. Nie, na prawą. Nie, chwila, klatka. Aaaa! Dobrze. A! Schematy stylu Riano. Nauczę ich Shakera. On wygra z Barką, a ja dowiodę światu, że Riano niesłusznie mnie zwolnił. Musisz ściśle trzymać się schematu. W innym wypadku to strata czasu.
Nie brzmi trudno.
Ho, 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 ho. Myślisz? Jak Riano.
Ha?
O, już nic. Raz, dwa, trzy, cztery i... O, przepięknie! Gdy Shaker strzeli, Riano wreszcie będzie musiał mnie docenić. A teraz prawdziwy test.
O, ha, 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 ha! Wykonałeś to o wiele lepiej niż ktokolwiek by mógł.
<laughs> Dzięki.
Ho, zobaczysz! Do meczu z Riano przygotuję dla ciebie zupełnie nowy zestaw schematów.
Więcej? To świetnie.
Wystarczy już treningu na dziś. Zagraj tak na meczu, a wygracie. Rad Golarego trzeba słuchać.
Teraz dokładnie wiemy, co zrobi Shaker.
Teraz dokładnie wiemy, co zrobi Shaker.
To nie tak ma być. Chcę zmierzyć się z prawdziwym Shakerem na meczu.
Ale Riano... Czekaj! Dokąd idziesz? Jadę z tobą!
Shaker! Patrz na to! Wszyscy pytają, kto jest najlepszy? Jesteś sławny, amigo! <laughs>
Nie przejmuj się. Strikers na 3! Raz, dwa, trzy! Supa Strikas!
Dziś mecz. Przed nami długo oczekiwany pojedynek.
Możliwe, że najciekawszy od lat.
Wielki pojedynek strzelców. Riano kontra Shaker.
Lepiej liczyć na czysty talent. Potrzeba trochę więcej niż schematycznej gry, by móc wygrać z Barką.
Czas się uwolnić i pokazać Riano, jak się strzela. Ach, mam dryblować czy... Nie, nie.
Wrzuć na środek, amigo!
Cofnij! Tył!
Chwila! Pamiętam!
Adios, mierny Supa Strikas!
No nieźle.
Dawaj, stary! O!
Show! Rusz się! Nie widzę piłki!
Gol Barki! Niewiarygodny strzał Riano!
Barka prowadzi 1-0. Przegrywają. Shaker musi znaleźć lukę.
Przepięknie gra!
Młody strzelec może konkurować z Riano.
Rad Golarego trzeba słuchać.
Shaker! Jeśli możesz!
Nigdy wcześniej nie załamywał się pod presją.
Nie trzymał się schematu. Miał mnóstwo okazji na gola.
Nie martw się, amigo. W rewanżu dowiedziesz, że jesteś najlepszym strzelcem ligi. Razem ze mną, znaczy.
Strasznie się ośmieszyłem.
Zapewniam cię, nikt nie zauważył.
Jesteś tego pewien? Totalna klapa.
Oglądałem, słabo grałeś.
Spenza!
Zablokowałeś się, jakbyś nigdy nie grał. Zwłaszcza jak odbierali ci piłkę.
Spenza!
<laughs>
Spenza!
Tak?
Nie musisz przypominać.
O, wybacz. Co z tobą?
Nie mogłem się skupić. Muszę wziąć się w garść nim.
Shaker! Orientuj się!
Shaker? Jesteś tam? Halo?
Oddzwonię.
Czyżbyś się obudził?
Co ty wyprawiasz? Mogłeś rozbić mi głowę.
Wiedziałem, że tego unikniesz. Pytanie brzmi, co ty wyprawiasz? Teraz już lepiej.
<laughs> Dalej, Riano! Biegniesz w złą stronę!
Ha, kocham wyzwania! Przyłóż się bardziej!
Chwileczkę!
Shaker pędzi na bramkę, wychodzi sam na sam, obrońcy go gonią, czy strzeli?
Więc o co ci chodziło?
Upewniałem się, że to utalentowany Shaker tu przybył.
Ha?
<laughs> Widzimy się na meczu, Shaker.
O, nie! Wszystko nie tak. Wpierw w lewo, potem w prawo. Obrót, drugi i strzał. O, nie stój tak! O, chwila przerwy. Później trening.
Nie mogę się w to wczuć. Wiem, że mogę z nim wygrać, ale czuję, jakbym kopiował czyjś styl. Spójrzcie na to. To nie jest mój styl.
Golare, próbujesz nauczyć Shakera stylu Riano.
O, macie rację. Macie mnie. Jestem zerem. Ja nie odszedłem, mnie zwolniono.
Golare, czekaj.
O, nic nie mówcie. Dokładnie tak samo było z Riano. Schematy! Co ty wyprawiasz?
Puść. Shakerowi nie pomoże nauka stylu Riano. On chce, byś pomógł mu doszlifować jego styl. Dalej, stary druhu, mamy sporo pracy.
Witamy na stadionie Barki. Cóż, wydawało się nam, że tym razem nie zdoła pomieścić więcej ludzi niż na poprzednim meczu.
Pomieścił! To chyba nowy rekord!
Riano kontra Shaker, część druga. Niebawem.
Jest ze mną nie kto inny niż Riano. Shaker nie sprawił Barce większych problemów. Czego spodziewasz się dziś?
No cóż, mówiłem fanom, żeby transparenty zostawili w domach.
Wiem, o co ci chodziło w parku.
Chciałem, żebyś znalazł swój własny styl.
Ale dlaczego? Możecie przez to przegrać.
Bo potrafisz kopać w parku? To o niczym nie świadczy. Nie strzeliłeś jeszcze bramki w meczu.
Prawda? Nie strzeliłem. Jeszcze.
Tak. A co z Golare?
Niedługo się przekonasz.
Shaker nie jest pewny siebie. Ładny odbiór Barki. Gol! Riano strzela pierwszy!
O! Obrońców Supa Strikas ograł jak małe dzieci!
Świetna kiwka napastnika Barki.
Czy pokona wielkiego Bo po raz drugi? Pokonał! Gol Riano!
A do tego przepiękny!
Świetnie skończył połowę!
Masz 45 minut, Shaker. Pokaż fanom grę, na jaką liczą.
Gdyby podawał do mnie, ja...
Wiemy, że potrafisz.
Barka prowadzi przewagą 2 goli.
A Shakera jak nie było, tak nie ma.
Przecież jest. Spudłował. Napastnik czerwono-białych musi wreszcie wpisać się na listę strzelców.
Jak zwykle Shaker się waha. Nie mogę...
Nareszcie!
Powrócił! Przedziera się środkiem!
O, na takiego Shakera czekam!
Jest nie do zatrzymania!
Już sam na sam!
Gol!
Jest na liście strzelców, ale do wygranej potrzebują 2 goli.
A kończy im się czas.
Stary, wróciłeś!
Ja, brakowało nam ciebie!
A, stary! Haha, witamy! Wygrajmy!
Shaker przerzuca do Joe'ego.
I czeka w środku na cross.
Obróć ciało do piłki.
Gol!
Supa Strikas wyrównują na 2-2.
Zostało 6 minut do końca.
Czy Riano strzeli gola dla Barki?
North Show odbiera.
Cóż, prawie że Riano ma piłkę. Oddaje strzał. Broni Wielki Bo! Jeśli Shaker strzeli gola, będą prowadzili.
I wygra ten pojedynek strzelców.
El Matador! Obróć się tyłem i stój niczym posąg! I... <laughs> Przepraszam!
Świetny gol Shakera! A może El Matadora?
Ha! Tak czy siak Supa Strikas prowadzą. 3-2.
Piękna walka dwójki młodych strzelców.
Czemu pomogłeś mi słuchać instynktu?
Zawsze marzyłem, żeby się z tobą zmierzyć. Prawdziwym tobą.
Rozumiem.
Cieszę się, że zwolniłeś Golarę.
Nie, nie jest zwolniony.
Trenerze, jest mi przykro. Powinienem...
Starczy. Każdy od czasu do czasu popełnia błędy, lecz ty pomogłeś nam przejść na wyższy poziom.
Myślałem, że niczego mnie nie nauczysz. Shaker, korona strzelców trafia dziś do ciebie.
Chyba El Matador już nad tym pracuje.
Potrzebni byli Supa Strikas, byśmy obaj zmądrzeli. Zatrzymałeś złotą rybkę ode mnie?
Mobiego? Oczywiście! Nikt nie zna mnie tak jak on.
Z pomocą mistrza Golare Supa Strikas inkasują 3 punkty.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzag Studio Sonika. Reżyseria Andrzej Mastalerz. Dialogi polskie Łukasz Zielonka. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Piotr Pluciński. Wystąpili Paweł Ciołkosz, Krzysztof Banaszyk, Andrzej Andrzejewski, Modest Ruciński, Przemysław Stippa, Piotr Warszawski, Mirosław Zbrojewicz, Sławomir Wacek i inni.
Nie mogę doczekać się meczu z Riano.
Hej, widziałem artykuł, w którym was porównywano.
<laughs>
Przewidzieli w nim wysyp bramek. Który z was strzeli więcej? Może Riano, a może drugi strzelec? Shaker!
O, a co piszą o mnie?
Trenerze, coś nie tak? Bycie pod presją ciąży Shakerowi.
Shaker! Starczy autografów! Jedźmy!
Stary, wskakuj! Czas trenować! Idź i machaj! Idź i machaj!
Riano was pogrąży!
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers!
Supa Strikas. Zanik instynktu.
Jeszcze raz.
Shaker! W porządku, Joe. Poćwiczmy rożne.
Shaker, jesteś gość!
Uuu, kochany Shaker!
A może chwila przerwy?
Nie teraz. Trenujmy.
Skręcaj ciało do piłki. To pomoże.
O, pan Golare?
<laughs> No spróbuj.
Haha, stary druhu! Chłopcy, to asystent Barki. Najlepszy trener napastników w historii Superligi.
<laughs> Właściwie to nie. Jestem emerytem.
Co? Po moim trupie. Masz nową pracę. Przygotuj Shakera na Riano.
Myśl, myśl. Shaker ma olbrzymi potencjał. Trenując go możesz zostać legendarnym trenerem. Pomyślmy. Klatka, przyjęcie na lewą. Nie, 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 na prawą. Nie, na prawą. Nie, chwila, klatka. Aaaa! Dobrze. A! Schematy stylu Riano. Nauczę ich Shakera. On wygra z Barką, a ja dowiodę światu, że Riano niesłusznie mnie zwolnił. Musisz ściśle trzymać się schematu. W innym wypadku to strata czasu.
Nie brzmi trudno.
Ho, ho, ho. Myślisz? Jak Riano.
Ha?
O, już nic. Raz, dwa, trzy, cztery i... O, przepięknie! Gdy Shaker strzeli, Riano wreszcie będzie musiał mnie docenić. A teraz prawdziwy test. O, ha, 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 ha! Wykonałeś to o wiele lepiej niż ktokolwiek by mógł.
<laughs> Dzięki.
Ho, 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 zobaczysz, do